Drawska segregacja. Segreguj razem z nami. Tak nazywa się projekt edukacyjny realizowany przez gminę Drawsko Pomorskie, który w maju ubiegłego roku został nagrodzony przez Rekopol Organizację Odzysku S.A. jako jeden z 10 najlepszych projektów edukacyjnych w Polsce zgłoszonych w ramach konkursu Grant na edukację. Gmina Drawsko Pomorskie otrzymała grant w wysokości 20 tysięcy złotych na realizację projektu. Głównym celem projektu było zwrócenie uwagi mieszkańców naszej gminy na korzyści płynące z segregacji odpadów. Najważniejszym punktem projektu była produkcja 6 filmów, których głównym motywem jest promocja dobrych praktyk w zakresie segregacji odpadów. Bohaterami filmów jest czteroosobowa rodzina Drawskich. W filmie wystąpił ojciec Mariusz, matka Aneta, córka Emira, syn Kamil. Poszczególni członkowie rodziny w każdym z odcinków poruszają tematy związane z segregacją odpadów. Szczególną rolę odgrywają dzieci, które pouczają rodziców i przekonują do segregacji odpadów. Rodzeństwo m.in. wspólnie robi domowe pojemniki na odpady, a także zbiera makulaturę od sąsiadów. Rodzina Drawskich z każdym odcinkiem docenia korzyści płynące z segregacji odpadów. Filmy prezentowane są na stronie internetowej Urzędu Miejskiego www.drawsko.pl, na oficjalnym profilu Urzędu Miejskiego w portalu społecznościowym Facebook, a także na drawskich stronach internetowych, które są partnerem projektu. Oprócz produkcji filmów w ramach realizacji projektu podjęto również szereg innych działań propagujących segregację odpadów. W październiku 2012 roku grupa 100 uczniów ze szkoły podstawowej w Drawsku Pomorskim wraz z nauczycielami i pracownikami Urzędu Miejskiego w Drawsku Pomorskim zwiedzała demonstracyjny punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych w Szczecinie. Wyjazd odbył się pod hasłem Co dalej z odpadami? Wizyta odbyła się dzięki uprzejmości pracowników spółki Sita Yantra, a w szczególności pani Moniki Brdoń. Zakład Sita Yantra to jedna z największych sortowni odpadów w regionie szczecińskim. Pracownicy spółki zapoznali uczniów z funkcjonowaniem zakładu, pokazali i omówili cały proces segregacji odpadów od momentu przywiezienia ich do zakładu aż do wytworzenia finalnych produktów w postaci sprasowanych paczek z poszczególnymi rodzajami odpadów. Największym zainteresowaniem uczestników spotkania cieszył się taśmociąg, z którego pracownicy zakładu zbierali poszczególne rodzaje odpadów i umieszczali je w specjalnych koszach. W drugiej części spotkania uczniowie zwiedzali specjalną ścieżkę edukacyjną. Ścieżka składa się z tablic, na których umieszczone są informacje dotyczące sposobów i metod segregacji. Mieszkańcy naszej gminy zostali również zapoznani z ulotkami propagującymi segregację odpadów.
Ulotki zostały dostarczone do szkół, instytucji, a także znajdują się w siedzibie informacji turystycznej w Drawsku Pomorskim. 200 pojemników do selektywnej zbiórki odpadów, tzw. dzwonów, zostało oklejonych naklejkami, które zachęcają do wrzucenia odpowiednich materiałów do pojemników. Dużym zainteresowaniem cieszył się również konkurs ogłoszony w ramach projektu. Tematem przewodnim było hasło Segregacja w moim domu. Łącznie do konkursu zgłoszono 81 prac. Zgodnie z regulaminem konkursu wyłoniono trzech laureatów konkursu. Miejsce pierwsze Elżbieta Krasucka, miejsce drugie Weronika Bereżańska, miejsce trzecie Katarzyna Maciejewska. W związku z dużym zainteresowaniem, jakim cieszył się konkurs oraz wysokim poziomem prac konkursowych, przyznano również wyróżnienia. Weronika Wytracz, Alicja Kowalik, Wojciech Nowik, Krzysztof Krupiński, Michał Katuszonek, Marek Skubiszyński, Małgorzata Goga, Jakub Grzelak to osoby, które zostały wyróżnione przez komisję. Dziękujemy wszystkim podmiotom, które aktywnie współpracowały z gminą Drawsko Pomorskie przy realizacji projektu Drawska Segregacja – Segreguj razem z nami. W szczególności dziękujemy spółce Sita Jantra ze Szczecina, Zakładowi Usług Komunalnych w Drawsku Pomorskim, Szkole Podstawowej w Drawsku Pomorskim, Szkole Podstawowej w Nętnie, Szkole Podstawowej w Mielenku Drawskim, Gimnazjum w Drawsku Pomorskim, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Drawsku Pomorskim.
Ekologiczni żyją wśród nas. Ekologiczni to jest ich czas. Ekologiczni w Drawsku to my. Ekologiczny zostań i ty.